Siemanko, witajcie na moim kanale, ja się nazywam Łukasz, a w dzisiejszym filmie powycinamy sobie coś z pianki. Chodźcie, zapraszam. A dokładnie mówiąc, mówimy o takiej, takiej piance. To jest z tego, co tu piszą, dwubarwna pianka warstwowa do samodzielnego przygotowywania wkładek warsztatowych. A jeżeli tak mówią, to oczywiście tak jest. Pianka gdzieś tam w Anglii czy, czy w Ameryce mówią na to Shadow Foam, e, kaizen foam, tak to się nazywa. U nas to jest pianka do wkładek, warstwowa. I powycinamy sobie różne, różne w niej, w niej rzeczy. Do przygotowywania będą potrzebne e, takie coś i takie coś. Pisaki. E, ja przygotowałem sobie jeszcze skalpel do tego, będzie łatwiej. No i nożyk do tapet, żeby rozkrajać po długości może. No zobaczymy, jak to pójdzie. Chodźcie, lecimy.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle.
No dobra. Właśnie zakończyłem projekt. To mogliście zobaczyć na przebitkach. Projekt już gotowy. Całkiem fajna, fajna ta pianka, muszę przyznać. Przydałaby się e, pierwsza warstwa taka cieńsza, bo niektóre z nich, jak możecie tutaj zobaczyć, e, musiałem umieścić dość, dość głęboko. No, ta pianka jest, jest, dość, jest dość gruba tutaj. Przy tej pierwszej warstwie cienkiej by było lepiej, bo dałoby się to, to po prostu prawie, prawie zrównać z tym. Ale i tak dobra, mogę, mogę, mogę polecić do takich projektów. Może w następnym zrobimy do tego drewnianą ramkę, obwolutę i spód ze sklejki powiesimy na ścianie i będzie grało i buczało. Dodatkowo zrobiłem uchwyty pod palce, co, co pod niektóre narzędzia, jak na przykład przy tym e, przymiarze kątowym. E, musiałem, bo cię, cię, ciężko wychodziło. No i tyle. Dobra, jakbyście mieli jakieś pytania, śmiało pod, pod filmem. Nie, nie jest to super dokładnie zrobione, bo pierwszy raz wycinałem. Przykro mi, następnym razem na pewno będzie lepiej. Jakbyście chcieli odwiedzić mojego Insta gdzieś tutaj, YouTube'ka, zostawić suba tutaj. I widzimy się w następnej realizacji. Trzymajcie się, hej!